Hej, siemaneczko, z tej strony Kubikal, to następny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w grę, którą grałem w dzieciństwie, w szkole, jak mieliśmy informatykę, wchodziło się na wyspę gier, wpisywało skoki narciarskie dwa i się grało ze znajomymi.
Wyjdź stąd!
Jeżeli film Ci się spodoba, to fajnie, jakbyś zostawił łapkę w górę i zasubskrybował kanał, aby być na bieżąco. A jeżeli jeszcze nie obserwujesz mnie na Instagramie, to wbijaj na Instagramie, wszystkie social media macie w opisie. Każdy, kto mnie zaobserwuje, dostanie ode mnie specjalną niespodziankę. Serio się opłaca, na pewno nie pożałujesz. Dobra, wyspa gier, cyk, skoki narciarskie dwa. Zezwoliłem na flesza. Dobra, mam, ależ to po prostu, może powiększymy sobie, o, cyk będzie. Co, nie grałeś w to nigdy? Nigdy w to nie grałeś? I tak, zobaczymy instrukcję, jak tu skakać. Press space. A, czyli się nie używa myszki, wystarczy spacja i klawiatura. Dobrze. Player one. Kubikal. Polska. I tu będzie też Polska. Izgon.
Nie, nigdy!
Stroje adekwatne do reprezentacji. Start. I patrz, i patrz.
Teraz ja?
Czekaj, musi być... Nie, teraz ja. Musi być dobre warunki. Muszą być dobre warunki, czyli trzeba y, na minusowym jakiś... Dobra. Uwaga. I... O! Wow! Pajak lecę, pajak lecę, ale... O, je, e, a, a. Teraz ty. Z y, spacją i strzałkami.
Co, co? Nigdy w to nie grałem.
Bo ty nie znasz, że... <laughs> Gorzej ode mnie! Co za pajac! Teraz znowu ty.
A ja?
No i będą, będziesz miał fatalne warunki w locie. Bo ten wiatr się teraz będzie zmniejszać i zaraz będzie... O! Wow! Wow! No tylko, że nie wyszło. Teraz ja. Dobra, jedziemy. Takie warunki chyba mogą być, albo nie mogą być, nie wiem, pewnie nie, bo mogą być lepsze. O! O! Ja lecę, lecę, lecę. Jajajajajajajaj. A, wygrałem, jestem od ciebie lepszy. Jedziemy dalej. Teraz ja.
Tak, Kubuniu, dasz sobie radę.
Poczekaj, muszę dobre warunki wyczuć. Cyk. Pajak leci. O! O! Ale pajak daleko, pajak daleko leci. O, jaki telemark, widziałeś to? Dawaj teraz ty. No, już klikaj, klikaj, bo dobre warunki będziesz mieć. <laughs>
Dlaczego?
Musisz się pochylić bardziej chyba do przodu. Dobra, dobra, teraz, teraz ty znowu chyba. Czy ja? To ty. <laughs> No prawie wolno. No musisz później, jeszcze później, ale krótszy skok niż w pierwszej serii. I teraz ja, proszę państwa, to jest najlepszy skok, jaki będzie w tym odcinku.
Możesz się wy...
Klasa światowa, świata klasowa, proszę bardzo.
Możesz się wywrócić. Wywróć się.
I pajak leci, pajak leci, pajak leci, aj, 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 na plecach wylądował, ale jest dłuższy skok niż w pierwszej serii, ale mniej punktów dostałem, bo, bo upadłem, ale po prostu niszczę cię, ja cię niszczę, niszczę cię. Jedziemy dalej. No i co mi, tak ja będę miał fatalne warunki, co mi kliknąłeś spację? Ja pierniczę.
Dobra, i tak będę miał pewnie więcej punktów niż ty. sto pięćdziesiąt dziewięć punktów, nie pobijesz mnie, nie masz szans.
Nie? Mam szansę.
Ha, kliknąłeś sobie na sła-, takie słabe warunki. Ty jesteś naprawdę, Igor, nieogarnięty. Ej, chyba... Ale wiesz, że tam nie ma, nie masz strzałkę w dół, tylko w bok.
Sorry, bo mi się pomyliło.
Ale to ty.
Dlaczego?
<laughs> Czemu tak wcześnie się wybijasz?
Nie wiem. No dlaczego on nie ląduje?
No bo... Nie, to ty się nie... Dobra, <laughs> fatalne warunki będę miał. Ale co tam, będzie dobrze, ja wam mówię. O, pajak leci. I to się nazywa prawdziwa forma, mistrzowska forma to jest. I wygrałem, zobaczysz. O, zniszczyłem cię trzeci raz, trzeci raz, trze-, trzeci raz, trzeci raz. Teraz ja. Teraz lepsze warunki i... Pajak leci, pajak leci. Wow, sto dziewiętnaście i pół. Będziesz miał lepsze warunki.
Chyba jednak.
O, no już lepiej, ale pochyl się do przodu bardziej. Do przodu, do przodu, do przodu. Ale za, za wcześnie lądujesz, Igor, za wcześnie. O, ale za bardzo nie, no, musisz wyczuć.
No!
Za wcześnie, za wcześnie.
Ale ta gra jest po prostu zepsuta.
Kubika i teraz będzie najdłuższy skok w tym odcinku. Zobacz, zobacz. Mm. Mm.
Najkrótszy.
Ależ piękny telemark, taki gładziutki, ojej. O, zniszczyłem cię. Z- zniszczyłem cię. Ale ostatnia runda, Igor, ostatnia runda. Dam ci for i pojadę w go słabych warunkach, w słabych warunkach pojadę. No dzięki, że wybiłeś się w tym... Nie! Ej! Ej! Mały czorcie. Zniszczę cię. Wyłączę y, twój internet w, w tablecie.
Piękne. <laughs> Pięknie.
<laughs> Będziesz miał gorzej ode mnie. A, co za dzban.
Jest to teraz znowu ja.
Patrz go, <laughs> jest o sześćdziesiąt punktów gorzej ode mnie. Ty naprawdę, Igor, jesteś taki słaby. Serio. A, prawie wylądowałeś.
Bo, bo ci to nacisnę zaraz.
Dobra, patrz jak leci, patrz jak leci.
Nie!
No i co robisz? Dobra, i tak z tobą wygrałem i co? I co myślisz, że co? Jak kliknąłeś mi spację, to co? Że myślałeś, że jesteś lepszy? No gorszy jesteś, patrz. Kubikal z tobą pięć razy wygrał Kubikal z tobą.
Spadaj.
Ale miała być ostatnia runda, a jest kolejna.
Trudno. Odcinek nie będzie trwał pięciu minut.
Ale gładziutki telemark, gładziutki.
<laughs> A jak się zmęczą, żygają tęczą. <laughs> Nie, ten odcinek się...
Czemu nie możesz lecieć? A czemu nie, czemu nie możesz skoczyć dalej niż skaczesz?
Ten odcinek się kończy dopiero wtedy, kiedy ja z tobą wygram jakąś rundę.
O, wow, jak leci. Oj! Ojej, czy muszę skoczyć aż sto, muszę uzyskać sto dziesięć punktów. To jest naprawdę bardzo dużo.
Dlaczego?
Dlaczego?
Patrz! Uuu, uhuhu, pa jak leci! O matko boska, sto dwadzieścia pięć metrów, widziałeś to? Widziałeś to? Chłopie, ty tyle nigdy nie skoczysz. Zniszczyłem cię.
Koniec, ja z tobą kiedyś wygram.
Teraz ja. Teraz... A fikołka to też nie zrobię. Próbowałem kiedyś zrobić fikołka i tak jak w D S J się nie, nie da.
<laughs> Dobra, teraz to wygram raczej. Chyba że przegram.
Bo jesteś słaby, nawet jak przegrasz, to ja wygram. Co? Nawet jak wygrasz, to ja wygram. Co? Ty jak daleko... Pochyl bardziej, bardziej, bardziej!
Nie! Ale ile punktów? Mm, mniam, mniam.
Teraz ja.
Proszę bardzo, Kubaniu.
Ej, czemu on mi jedzie? Tak jest! Bo potrzebujesz dwadzieścia punktów.
To nawet jak wybije się najwcześniej, jak się da.
Jeszcze, <laughs> jeszcze byś przegrał.
<laughs>
Już wygrałeś, jest pięć do jednego, dziękuję bardzo za grę.
Kantowałem, ale...
Kiedyś może będziesz lepszy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Bardzo fajnie się grało. Do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę, suba i wbijać na Instagrama. Elo!